Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Vinci, a to jest mój nowy, kolejny poradnik origami. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką kwiatową kulę. I przyznaję się bez bicia, nie jest do końca to origami, ponieważ dodatkowo prócz kartek do zrobienia takiej kuli będziemy potrzebowali kleju. Zapraszam na poradnik.
Do zrobienia takiej kuli będziemy potrzebowali sześćdziesięciu kwadratowych karteczek. Ja używam kwadratowych karteczek o boku dziewięciu centymetrów w dwunastu różnych kolorach, więc z każdego koloru będę potrzebował pięciu takich karteczek. Dodatkowo klej do sklejania modułów oraz spinacze biurowe albo wsuwki, w zależności od tego, co macie. Na samym początku bierzemy sobie naszą jedną karteczkę i musimy naszemu kwadracikowi zrobić jedną przekątną, czyli przykładamy ten wierzchołek do tego wierzchołka. Przekręcamy sobie kartkę w ten sposób i teraz ten wierzchołek przykładamy do tego wierzchołka, a ten wierzchołek również do tego wierzchołka. Następnie odginając to, musimy tą krawędź przyłożyć do tej krawędzi. I w taki sposób powinno być zagięte. Z drugiej strony robimy tak samo, czyli ta krawędź do tej krawędzi. Następnie musimy te elementy rozłożyć. I tutaj włożyć sobie palec do środka, musimy rozwarstwić te elementy w taki sposób, aby to w taki sposób spłaszczyć. Zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Czyli rozkładamy, no i tutaj musimy to rozwarstwić, te dwa elementy i spłaszczamy w taki sposób całość. Następnie musimy ten tutaj wierzchołek odgiąć w dół. W taki sposób, aby sam wierzchołek stykał się nam z tą linią zgięcia, a nowo powstała krawędź zrównała się z tą tutaj krawędzią. Czyli w taki sposób to powinno wyglądać. Z drugiej strony robimy dokładnie tak samo.
I gdy mamy coś takiego, używając tych tutaj linii zgięcia, zaginamy te elementy do góry, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Teraz bierzemy nasz klej oraz spinacz bądź wsuwkę i naszym zadaniem jest połączenie tego elementu z tym elementem, czyli zawijamy to w taki sposób. O, i w taki sposób powinno być to sklejone. Czyli klej tutaj nakładam na jedną tą część. Nie za dużo oczywiście, żeby się nie wylał. Przyklejam do drugiego elementu i spinaczem bądź wsuwką, co tam macie, te elementy w środku łapię. Wtedy nam się to nic nie rozwali, no i nie musimy tego trzymać. No i tak pozostawiamy do wyschnięcia kleju. W taki sam sposób robimy z każdą kwadratową karteczką, czyli pozostało nam do złożenia i sklejenia jeszcze pięćdziesiąt dziewięć. Kiedy mamy wszystkie moduły już poskładane i posklejane w takie rożki, bierzemy je oczywiście razem i naszym zadaniem jest sklejenie pięciu w taki oto kwiatek. Kwiatki mogą być jednego koloru, tak jak u mnie, albo możecie każdy tutaj element dać innego koloru. To już tak naprawdę jak sobie chcecie. Także, aby połączyć, biorę dwa z takiego samego koloru, przynajmniej u mnie. Biorę oczywiście klej i mam przygotowane hmm, spinacze bądź wsuwki. I teraz klejem smaruję tutaj od środka delikatnie taki cieniutki paseczek. Taki oto sposób. Biorę drugi moduł, przykładam go do niego w taki sposób. No i albo trzymam do zeschnięcia kleju, albo biorę wsuwkę i łączę te dwa moduły tutaj, gdzie nałożyłem kleju. Czyli w taki oto sposób tutaj przytrzymujemy, aż zaschnie nam klej. Następnie nakładamy znowu klej w taki sam sposób, nie za dużo. Biorę kolejny moduł i w taki sam sposób go łączę. Następnie wsuwka i Oczywiście poprawiamy, jeżeli coś się rozsunie. Jeżeli się trzyma, to bierzemy, znowu nakładamy klej i bierzemy kolejny moduł i w taki sam sposób łączymy go z pozostałymi. Następnie biorę oczywiście kolejną warstwę kleju. Z racji tego, że już mamy cztery połączone, można od razu kleju z jednej i z drugiej strony dać. I wtedy przyklejamy ostatni moduł. Najpierw z jednej strony łączymy, a następnie tutaj z drugiej łączymy. No i dajemy oczywiście najlepiej spinacz bądź wsuwkę. I w taki sposób są sklejone. Po prostu musimy teraz zaczekać, aż klej zaschnie. Czyli w taki sposób łączymy pozostałe moduły. I powinniśmy mieć wtedy takich dwanaście kwiatków.
Kiedy już posklejamy wszystkie nasze moduły, powinniśmy otrzymać dwanaście kwiatków, tak jak mówiłem. U mnie każdy kwiatek ma inny kolor. Teraz zajmiemy się połączeniem ich. Więc bierzemy sobie na początku dwa, oczywiście dowolne, które chcemy połączyć i można łączyć nasze kwiatki na dwa sposoby. Albo w taki sposób, że te tutaj płatki przylegają do siebie w taki sposób, albo na zakładkę, czyli w taki sposób, aby jeden tutaj ten płatek znajdował się między dwoma płatkami drugiego. Czyli tak albo tak. Ja będę łączył nasze kwiatki w taki oto sposób. Więc oczywiście biorę klej i e, wiadomo, można sobie przyłożyć i zobaczyć, w którym miejscu one się stykają. Zapatrzymy, w którym miejscu się stykają, mniej więcej tutaj. Więc nakładamy cienką warstwę kleju.
Najlepiej od razu na jeden i na drugi płatek. Biorę kwiatek, który chcę z nim połączyć i przykładam w taki sposób. E, oczywiście najlepiej to połączyć na chwilę dłużej. E, ja użyję do tego wsuwek, żeby nic się nie zepsuło. Czyli przykładam dobrze i używam wsuwki, aby się trzymały na czas wyschnięcia kleju. W międzyczasie, jeżeli używamy wsuwek, można wziąć i połączyć z nimi kolejny kwiatek. Dobra, poprawiamy oczywiście, jeżeli są krzywo, teraz są prosto i w taki sposób się trzymają. Więc biorę kolejny kwiatek, na przykład ten o zielony, i połączę go z tymi w taki oto sposób. Czyli ten zielony połączę z tym, ten z tym oraz tym, a ten z tym. Czyli w taki sposób to powinno wyglądać. Czyli najpierw sobie posmaruję tutaj yy, czerwony i różowy. Biorę ten zielony i przykładam w taki sposób. Następnie łączymy wsuwkami bądź spinaczami. Jak nie macie, no to musimy podtrzymać do czasu zaschnięcia kleju. Więc teraz ten różowy z tym zielonym tu połączymy i ten zielony tutaj z czerwonym. Więc sobie troszkę rozchylamy i tam, gdzie się łączą, nakładamy kleju. A jak jest nam niewygodnie, to możemy odczepić i wszystko za jednym razem skleić.
I w taki sposób, jak widzicie, są połączone. Teraz ten zielony z różowym połączę w taki oto sposób. I jak widzicie, połączyliśmy właśnie trzy kwiatki. Najlepiej zrobić sobie tak, że najpierw łączymy sześć kwiatków, później drugie sześć, a na samym końcu je z sobą sklejamy. Czyli mam tutaj trzy kwiatki, dokładam tutaj czwarty, piąty i szósty. I wtedy będziemy mieli połowę kuli. Następnie z reszty kwiatków budujemy coś takiego samego i te dwie części z sobą łączymy. Także można po kolei sklejać albo od razu nałożyć klej tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, złączyć, przykleić. To już robimy, jak nam się podoba i jak nam jest po prostu wygodniej. Jak widzicie, mamy połączone cztery, więc dokładamy tutaj piąty i szósty. Jeżeli macie za mało wsuwek, żeby wszystkie razem się trzymały, no to wiadomo, sklejamy kilka, czekamy aż klej wyschnie, wyciągamy wsuwki i w taki sposób bawimy się z całą kulą.
I dokładam ostatni kolorek, czyli jednocześnie połączę go z tym, z tym i z tym. No i wiadomo, teraz czekamy, aż zaschnie nam klej, ale pół naszej kuli jest gotowy. Z pozostałą mm, szóstką kwiatków robimy tak samo i sklejamy ją w taką właśnie połowę kuli. Kiedy mamy już dwie połówki naszej kuli, po prostu wystarczy, wiadomo, jedną z drugą w taki oto sposób skleić. Więc najpierw smarujemy wszystko klejem, następnie szczepiamy i przytrzymujemy, bądź spinamy to spinaczami bądź wsuwkami.
I bierzemy drugą połówkę i w odpowiedni sposób delikatnie, powoli łączymy. No i teraz pozostaje nam poczekać, aż klej zaschnie. I kiedy to zrobimy, nasza piękna kwiatowa kula jest w końcu gotowa. Dziękuję Wam bardzo za oglądnięcie tego poradnika.